No to co, zostajesz dzisiaj z chłopakami? Przy soku i warcabach, tak?
Tak, kochanie.
Marta, przyszła panna młoda. Andrzej, przyszły pan młody.
Andrzejku, pamiętaj, to nie jest jakiś tam ślub. To jest nasz ślub.
Syrena Films przedstawia najbardziej niegrzeczną komedię roku. Grupa przyjaciół, jedna noc i ludzie, których wolałbyś nie spotkać, postawią całe miasto na nogi.
3, 2.
Bonaventura, kolega z wojska.
A gdzie jest ta Jessica?
Ja Jessica.
Grzmichuj, dealer ze Śląska.
Nie opiekać ty jest?
Jarek, młodszy kuzyn.
No dobra, chodź, przytul się.
Jerzy, mąż Krystyny.
Buongiorno, Alfonso. Beautiful burdello.
A tych dwóch panów znalazło się w tym filmie zupełnie przypadkiem.
Alfonso, silenzio! Alfonso!
Ile kosztuje pani do towarzystwa na godzinę?
500.
Ile?
Koniec dymania.
Jakiego dymania? Tu jeszcze nie było żadnego dymania!
Kac Wawa, pierwsza polska komedia w 3D.
I panie macie po 20 lat.
Tak, to jest kwestia makijażu.
W kinach od 2 marca.